Siemano. Telefon też zamarzł, nie, nie, o, kamera się nie obraca. To jest, to jest zamarznięte, tu jest szron. A tak wygląda baza. Taka jest, baza jest dobra, tylko trochę, trochę zimno. Herbatka. Co tu powiedzieć? Letni śpiwór jako podpinka nie dał rady. Pis, pizgało od dołu. W środku było spoko. Powiedzmy. Ale trzy razy wstawałem. Raz założyć bluzę, potem założyć kurtkę, potem się wyszczać o trzeciej, o nie o trzeciej, o siódmej. Bo mnie tak zaczęło napierdalać. Chyba dlatego też nie spałem północy, ale nie czułem, bo było tak zimno, że nie wiedziałem, co mi jest. No ale git.
Każda warstwa była na wagę złota.